W pierwszej kolejności chciałabym wywołać i zaprosić do ujawnienia się Karolinę Kotkowska. Dzień dobry, dzień dobry Karolino.
Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło, że możemy dzisiaj porozmawiać o tym, jak to jest wykonywać twój zawód i co ty w ogóle robisz. Już się pewnie pojawiło osobom, które nas słuchają, nazwa firmy i wiedzą, gdzie ty pracujesz. Natomiast jak mogłabyś przypomnieć, jak brzmi taka pełna nazwa twojego stanowiska, bo też jest ciekawe, czyli pracujesz w firmie PEPCO, już sobie wyobrażamy, jaka to branża, ile to jest tematów i jak dużo się u was dzieje. A co ty konkretnie robisz? Na początku właśnie, jak brzmi pełna nazwa twojego stanowiska teraz?
Moja nazwa stanowiska to jest specjalistka do spraw komunikacji korporacyjnej. I w strukturze firmy jestem w sekcji komunikacji korporacyjnej w dziale marketingu.
Właśnie. To jest ciekawa informacja, bo często nas pytają firmy albo gdzie to jest, jak są ludzie poumieszczani, albo jak to sobie poukładać i akurat u was tak to wygląda. A czy mogłabyś trochę przybliżyć, czy jakim obszarem ESG się zajmujesz, co ty robisz i czy są osoby, które robią coś innego też w tym temacie, czyli też ESG, też rozwój zrównoważony, też CSR, ale jednak inna sekcja zadań, czy jak to się u was układa?
To jest tak, że ja się zajmuję tym obszarem społecznym, czyli współpracą z organizacjami pozarządowymi i też realizacją projektów własnych, ale oprócz mnie jest jeszcze menadżerka do spraw zrównoważonego rozwoju, Kinga Sowik, którą pozdrawiam, która jest jakby poza, nie jest w tej sekcji, w której ja pracuję, jest w dziale marketingu, ale jakby nie jesteśmy w tej samej, powiedzmy, linii, na tym samym poziomie, bo Kinga bardziej zajmuje się kwestiami związanymi z środowiskiem, zarządczością i to są jej obszary, a mój obszar to są te kwestie społeczne.
Czy jest taki podział, czy mamy takie obszary specjalizacji już, czyli to jest przykład na to, o czym mówiłam, także można wybrać nie tylko, że zajmujemy się CSR-em czy też ESG, ale można też się zastanowić, którym konkretnie obszarem i są organizacje, które potrzebują osób odrębnych, na odrębnych stanowiskach, które to wszystko ogarniają czy też uszczegóławiają.
Tak.
A czy mogłabyś trochę opowiedzieć, jak wygląda taki twój klasyczny, typowy dzień, czyli jak, na przykład ile pracy zajmują różne zadania, co ty w ogóle tam robisz? Takie przyjemne same tematy, bo działania społeczne, ale co leży w twoich obowiązkach, ile to czasu zajmuje? Przychodzisz do pracy w poniedziałek i co? <laughs>
No właśnie, trudno mi jest tutaj znaleźć jakiś wzór czy jakiś taki powtarzalność w tych dniach. Raczej bym się doszukiwała jakiejś powtarzalności w dłuższym okresie czasu, na przestrzeni roku pewne rzeczy się wydarzają i to jest pewne. Ale generalnie PEPCO to jest w tej chwili 15 rynków. To nie jest tylko Polska, także sklepy PEPCO są na 15 rynkach.
No właśnie.
To jest ponad 2,5 tysiąca sklepów i firma bardzo dynamicznie się rozwija. Średnio rocznie to są otwarcia dwóch nowych rynków i na każdym z tych rynków są realizowane działania społeczne, tak? Czyli jest współpraca, jest wdrażana strategia CSR, jest współpraca z lokalnymi organizacjami pozarządowymi, także kiedy ja przychodziłam do PEPCO 2,5 roku temu, to nie było tak, że od razu CSR był główną częścią moich zadań. W dalszym ciągu zajmuję się komunikacją korporacyjną, ale na przestrzeni czasu wraz z rozwojem też firmy, w tej chwili ten CSR to jest jakieś 80, dobre 80% mojego czasu. I to jest właśnie współpraca z rynkami, stanie na straży trochę strategii naszej CSR-owej, żeby ona miała przełożenie już później na działania lokalne na poszczególnych rynkach. To jest współpraca z działem finansów, jeżeli mówimy o budżecie, tak? To jest współpraca też z działem prawnym, który wspiera mnie przy takich kwestiach związanych z zawieraniem umów z partnerami. Także to jest przede wszystkim współpraca z organizacjami pozarządowymi, wspólne realizacja projektów czy inicjowanie nowych projektów. To jest też inicjowanie projektów własnych, które realizujemy jako PEPCO, są one skierowane do naszych pracowników.
A no właśnie, poczekaj, jakbyśmy tutaj zrobiły pauzę, bo tutaj bardzo dużo zadań wymieniłaś i tylko podsumuję, dobrze? Takie główne wnioski. Nie jesteś jedyną osobą w PEPCO, która zajmuje się działaniami społecznymi i super, myślę, fajne jest to, że poznałaś osoby, które zajmują się tym samym na innych rynkach i możecie się nawzajem inspirować, pomagać sobie, ale też pewnie podejmować pewne decyzje razem.
Tak.
Czyli na przykład, prawda, czy coś się sprawdza, czy się nie sprawdza. To jest ekstra i to jest wielki plus pewnie twojej pracy, także tu masz, może masz z kim porozmawiać o tym, nie?
Oj, tak, tak. Mhm.
Rozumieją cię tam, nie wiem, z innego kraju koleżanki i koledzy.
<laughs> Tak.
Druga rzecz jest taka, że mówiłaś właśnie, że współpracujesz z innymi działami, departamentami, tak? Czyli to też jesteś w tej sieci powiązań, bo inaczej się nie da u siebie wewnętrznie. I teraz masz, zobacz, powiedziałaś, że masz typy projektów, że współpraca z organizacją społeczną, czyli ją bardziej wspieracie, ale macie też projekty własne i to jest właśnie ciekawe, angażujące pracowników też, tak? Czyli ty też z HR-ami bardzo mocno pewnie współpracujesz i tutaj jakoś też jesteście w kontakcie.
Tak. Wiesz co, Niekoniecznie, bo ja jestem tak, to znaczy u nas jakby za komunikację właśnie wewnętrzną odpowiada moja sekcja, więc jakby łączę jedno z drugim, tak?
Nie? Jesteś autonomiczna w tym, tak? O proszę.
I przy realizacji tych projektów jestem samodzielna.
Super. A jeśli chodzi o to właśnie, bo mówisz, że jesteś samodzielna, a to trochę już też o pewne cechy i osobowości, ale też taką chęć działania w takiej, a nie innej formule zahacza. Czy mogłabyś trochę powiedzieć, wyobraźmy sobie, że masz zielone światło, żeby powiększyć swój zespół i możesz dobrać kolegę bądź koleżankę do swojego zespołu, to jakich ty byś cech właśnie poszukiwała albo na co ten człowiek musi być odporny, bądź co bardzo lubić, żeby się sprawdzić u ciebie?
<clears throat>
Mogłabyś trochę tak opisać takiego idealnego kandydata bądź kandydatki?
Tak, myślę, że to powinna być osoba, która z jednej strony ma zrozumienie biznesu, a z drugiej strony ma coś w sobie ze społecznika, takiego aktywisty, który ma w sobie ten entuzjazm, taką wewnętrzną motywację, żeby zawalczyć jakiś projekt, żeby zjednoczyć wokół jakiejś sprawy ludzi w firmie, bo to jest tak, że ja współpracuję na co dzień naprawdę z dużą liczbą osób naszej firmy, zwłaszcza jeżeli jakieś projekty niestandardowe się pojawiają, to się okazuje nagle, że jest 30 osób, z którymi ja się kontaktuję i ustalam pewne rzeczy, żeby coś się wydarzyło i no jest potrzeba takiej odwagi, umiejętności komunikacji też z różnymi grupami odbiorców.
<laughs>
Myślę, że bardzo ważna też jest ciekawość tego, co się dzieje w tej branży, pogłębianie swojej wiedzy, umiejętności, taki samorozwój, obserwowanie tego, co robią inni, w jakim kierunku zmierza generalnie te kwestie zrównoważonego rozwoju. Także myślę, że to są takie najważniejsze cechy. Oczywiście też to jest w dużej mierze praca projektowa, więc takie umiejętności zarządzania projektami też są bardzo ważne.
Powiedziałaś, że też ta wiedza jest potrzebna o rozwoju zrównoważonym w ogóle, prawda? To myślę, że nie zdradzimy tajemnicy, jeśli powiemy, że ty jesteś dyplomowanym menedżerem CSR, czyli nie specjalizujesz się tylko w działaniach społecznych, w pracy to robisz i to jest twoja główne pole zainteresowania i działań, ale jednak ty dobrze się orientujesz w ogóle w trendach ESG i rozwoju zrównoważonego i równie dobrze, gdybyś nagle zmieniła zdanie, możesz się zająć szerszym myśleniem o ESG.
Tak. <laughs> Tak.
Czy uważasz, że w dzisiejszych czasach można być takim CSR-owcem od działań społecznych, w ogóle się nie orientując w tematyce właśnie ESG, oczekiwań inwestorów, w kwestii środowiskowych, czy odradzałabyś taką?
Tak, tak. Absolutnie, absolutnie nie można się w takiej bańce zamykać.
Generalnie jakby te obszary się przenikają ze sobą, więc jakby trzeba mieć pełen obraz tego, co się dzieje i jeszcze oprócz pogłębiania wiedzy, co jest ważne według mnie, jeżeli chodzi właśnie o udział w różnego rodzaju szkoleniach czy udział w studiach podyplomowych, co ja sobie osobiście bardzo cenię, to jest też możliwość poszerzenia sieci kontaktów, czyli budowanie sobie takiego właśnie networku ludzi, którzy zajmują się też tym tematem, z którymi można wymienić się doświadczeniem, zobaczyć, co inni robią. Że wydaje mi się też, że to jest bardzo ważne, żeby oprócz tego, żeby dużo czytać i śledzić trendy, to żeby uczestniczyć w tego typu spotkaniach, konferencjach czy szkoleniach, żeby tą sieć sobie poszerzać.
Czyli ważna myślę też wskazówka, bo też jak obserwujemy jakby skutecznych menedżerów ESG czy też CSR-u, to widzę, że jednak mimo tego, że czasami jest bardzo dużo pracy i naprawdę dzień mógłby być 2 razy dłuższy i jeszcze byłoby co robić, prawda, wewnętrznie, to trzeba sobie wygospodarować czas na te relacje, trzeba sobie wygospodarować czas na właśnie kontakty, na korzystanie z tego, że możemy się czegoś dowiedzieć od innych, chociażby przez różnego typu wydarzenia, konferencje, tak jak mamy teraz TOP, ale też właśnie przez relacje, przez bycie w jakichś projektach wspólnych, chociażby branżowych, prawda?
Tak,
Mamy pytanie na czacie.
dokładnie.
A, jest pytanie o przykład jakichś projektów społecznych. Czy mogłabyś, Karolina, powiedzieć, co na przykład robicie z organizacjami społecznymi?
Z organizacjami społecznymi, no to naszymi takimi kluczowymi partnerami, z którymi realizujemy projekty w ciągu roku, to jest Towarzystwo Przyjaciół Dzieci. I z towarzystwa mamy kilka projektów. To jest wsparcie świetlic, tak zwanych dzienne placówki wsparcia dla dzieci i tam zapewniamy dzieciom czas po lekcjach, żeby on był w sposób kreatywny spędzany. Generalnie, jeżeli chodzi o naszą strategię, to jest CSR-ową, o te działania społeczne, to jest wspieranie rozwoju edukacji dzieci poprzez właśnie organizację w efektywny sposób ich czasu wolnego. To jest taka główna myśl.
Czy to jest jakby tak wasza główna... A to jeszcze tylko Karolina, przepraszam, dopytam.
To jest główna myśl.
No właśnie, bo to nie jest tak, że ty przychodzisz do pracy i jest milion pomysłów, a tu koleżanka coś przyniesie z działu obok, bo jest pracownikiem, a tu może jakaś organizacja kolejna, tylko macie określone kierunki, tak? Czyli ty masz taki kompas tej działalności i masz jakieś kryteria oceny wyboru, nie jesteś bez tego, macie to.
Tak. Tak. Tak, to przy takiej skali działalności ta strategia jakby mi pozwala też spokojnie spać, <laughs> ponieważ jest mnóstwo próśb,
To jest ważne.
Mnóstwo próśb od osób prywatnych, od różnego rodzaju organizacji, których my nie jesteśmy w stanie po prostu
Mhm. Mhm.
zaspokoić tych potrzeb. Także to jest...
Wiesz to, Wiesz to, co powiedziałaś, tak mi się skojarzyło, że kilkanaście już lat temu pracowałam z jedną z osób, które właśnie były tak trochę traktowane, ta firma była tak kojarzona, że to jest duża firma, więc ona na wszystko może pomóc, bo przecież może. I rozmawiałam z tą osobą już tak prywatnie po pracy i ta dziewczyna, to była kobieta, ta dziewczyna powiedziała, że ona czasami naprawdę nie może spać w nocy i byli na etapie budowy tej polityki zaangażowania społecznego, bo ona mówiła, że no jedyne, co mi zostaje w tym momencie, jeśli na przykład mamy procent budżetu na wsparcie osób indywidualnych, to jedyne, co ja mogę zrobić, mając tak duże ilości tych zapytań i nie mogąc sprawdzić fizycznie, <laughs> czy to, co tam jest, czy to jest prawda, no to chyba losowanie. I w ogóle nie mogła tego zaakceptować, także nie miała tych ram. I teraz jesteśmy na takim etapie, myślę, myślenia o odpowiedzialnym biznesie, o tych działaniach społecznych, że są ramy, są kryteria i właśnie masz to wsparcie takie narzędziowe, prawda, że to nie jest tak, że to jest tylko twoje odczucie albo twoje losowanie. To zupełnie nie tak wygląda, prawda?
Tak.
Są konkretne jakby narzędzia kontroli tego i też tutaj pewnie też jest trudna umiejętność odmówienia, tak? Czyli powiedzenia, dlaczego nie. Pewnie też masz takie sytuacje, gdzie musicie odmówić.
Oczywiście jest tego sporo, no bo naprawdę bardzo dużo próśb się pojawia, no ale współpracujemy z naszymi partnerami, którzy działają też na dużą skalę, więc jakby staramy się, tak, jest większy efekt
Mhm. Mhm. Duży efekt z tego jest. Mhm. Dokładnie.
i tak jak mówiłam, to jest TPD, to są SOS Wioski Dziecięce,
Mhm.
to jest Fundacja Atalaja, która pomaga młodzieży z pieczy zastępczej wchodzić w dorosłe życie i tu też wspieramy dzieci, młodzież w zasadzie już w takim wchodzeniu w samodzielne życie, pomagamy remontować ich mieszkania socjalne, wyposażyć je, finansujemy kursy zawodowe, zakup jakichś sprzętów, oprogramowań, żeby mogli tą pracę wykonywać, praktykować. To są też wyjazdy integracyjne, na których młodzież nabywa różnego rodzaju kompetencje społeczne. To jest też fundacja, w tym roku postanowiliśmy też objąć wsparciem fundację Dajemy Dzieciom Siłę, a konkretnie Telefon Zaufania. <clears throat> Także to są tacy nasi kluczowi partnerzy. Przepraszam, zapomniałabym jeszcze o Fundacji Happy Kids, która co roku w wakacje organizuje taką akcję Happy Bus. Kilka autokarów przerobionych na takie mobilne place zabaw objeżdża małe miejscowości w Polsce, dostarczając tam lokalnej społeczności różnego rodzaju rozrywki, organizując czas dzieciom z tych terenów wiejskich. No i też organizujemy projekty własne i takim naszym Najważniejszym projektem, w którym głos mają pracownicy też, to jest Pepcolandia. I to jest taki projekt, w którym to pracownicy zgłaszają organizacje społeczne, swoje lokalne, często to są bardzo małe stowarzyszenia, OSP nawet, które mają pomysł, chcą realizować jakiś projekt dedykowany dzieciom, młodzieży. Pracownik jakby przychodzi z taką propozycją, pomysłem i organizacja może liczyć wówczas na wsparcie finansowe firmy na zrealizowanie danego pomysłu. Także to jest bardzo ważny dla nas projekt, w którym to pracownicy mogą oddziaływać na to, co się dzieje w ich lokalnej społeczności.
Karolina, mogę Cię jeszcze zapytać o taką Twoją percepcję właśnie tego tematu współpracy z NGO-sami, bo mnie interesuje jedna rzecz, czy jest już ten moment, kiedy mamy dojrzałe organizacje społeczne, czyli takie, które są nastawione na współpracę trochę bardziej profesjonalnie pod kątem na przykład raportowania wyników albo informowania, takiej transparentności swoich działań. Czy to jest tak, że jednak, żeby znaleźć, bo macie partnerów, no słyszę, że takich renomowanych, tak, to są takie organizacje też duże. Czy to jest jednak tak, że będąc menedżerem CSR też musisz być otwarta na to, że trochę uczysz te organizacje społeczne? Czy już nie ma tej potrzeby, tej współpracy, już takiej cierpliwości to wymaga, czy nie? Czy nie?
Nie, nie, to nie ma reguły, mówiąc szczerze.
O.
Jakby coraz częściej widać tą profesjonalizację i tą transparentność. Niektóre rzeczy wypracowujemy sobie w trakcie, czy jakby na etapie podjęcia współpracy pewne rzeczy są wypracowywane, ale nie ma, muszę powiedzieć szczerze, że nie ma reguły i ja się cieszę, że jest też ta Pepcolandia, bo ja mam dzięki temu taki pełen przekrój doświadczenia współpracy z różnymi organizacjami, bo z jednej strony to są tak, od maleńkich, bardzo takich lokalnych organizacji po duże, rozpoznawalne NGO-sy i to jest właśnie w tej pracy też bardzo ważne, żeby się nie zamykać w tym jednym obszarze, ale żeby mieć też kontakt z tymi małymi organizacjami i tam też nie ma reguły, muszę powiedzieć, tak?
No właśnie. Od maleńkich.
Bo i mała organizacja może mieć takie bardzo profesjonalne podejście i transparentny sposób komunikacji, a od niektórych trzeba po prostu pewne rzeczy wyciągać, uczyć, także jest to bardzo ciekawe doświadczenie.
Mhm. Ja na koniec zapytam Cię o to, co będę też pytała pozostałych naszych dwóch dzisiaj gości. Mam takie pytanie na finał. Gdybyś miała dać tak radę osobie, która na przykład zajmuje się komunikacją, marketingiem, ty przecież kilkanaście lat się zajmowałaś tym, zanim zaczęłaś się zajmować kwestiami CSR-owymi, czy też ESG, to pierwszy krok, powiedzmy, że kogoś to zainteresowało i teraz nie wie, od czego zacząć, to od czego byś zaczęła, na co byś może zwróciła uwagę, będąc na miejscu takiej osoby, która zaczyna marzyć o przebranżowieniu się <laughs> i pójściu w stronę CSR-u?
<laughs> Myślę, że no trudne pytanie, trudne pytanie.
Trudne, nie? No.
Myślę, że na początek to jest dobrze rozpoznać temat tak ogólnie i spróbować się zastanowić, w którym z tych obszarów czułabym się najlepiej, w którym z tych obszarów mogę zaoferować najwięcej, gdzie to moje doświadczenie może mieć takie największe przełożenie i dawać fajne efekty, bo wydaje mi się, że ciężko być dobrym w każdym z tych obszarów i jak już się wybierze, to zacząć zgłębiać ten temat.
Mhm. Mhm.
No i tak jak mówiłam, no ważna jest właśnie ciekawość tego, co się dzieje w branży, obserwowanie tego, jak to robią inne firmy, tak, jak to jest u nich poukładane, bo to też może być źródłem inspiracji do tego, co chce się robić w tym zawodzie.
Mhm. Okej, super. Karolina, bardzo Ci dziękuję. To była ciekawa rozmowa, myślę. A jeszcze się pojawi jakieś pytanie. Czy firma myśli o społecznych dostawcach przedsiębiorstw i ich społecznych, których może kupować usługi? Aha, czy na przykład myślicie, ekonomia społeczna, czy Was interesuje, czyli na przykład drobne prezenty dla pracowników albo firmy cateringowe, ale takie, które mają tą misję społeczną, czyli czy w ogóle korzystacie z takich usług? Na przykład wybieracie lokalne stowarzyszenia, które catering dostarczają, czy w ogóle jakiś taki kierunek gdzieś jest u Was? Czy w taki sposób pomaganie społeczne organizacjom?
Powiem szczerze, że przy tej skali działalności naszej to ciężko byłoby
Mhm.
takim kluczem dobierać partnerów, ale jeżeli chodzi o na przykład jakieś upominki dla, nie wiem, dla partnerów biznesowych, tak, to zbliżają się znowu święta i kolejny rok, budżet, który mielibyśmy przeznaczyć na przykład na jakieś upominki dla naszych partnerów biznesowych, przeznaczamy na cel charytatywny, o czym jakby informujemy też naszych partnerów, składając im życzenia świąteczne, żeby się nie obrażali na nas, <laughs> tylko że tak, tylko jakby przyczyniają się też do tego,
Mhm. Jeżeli... Mhm. Mhm.
jakby mają swój wkład w tą działalność naszą społeczną. W tym roku też ponownie będziemy fundować, zamiast kupować upominki, będziemy fundować stypendia dla podopiecznych Fundacji Świętego Mikołaja. Więc próbujemy jakby dostosowywać te działania też do skali naszej działalności.
Super, dziękuję. Też dziękuję, Sandra, Tobie za to pytanie, które zadałaś. Teraz widzę na czacie, że świetny pomysł, tak? Czyli spodobał się pomysł <laughs> tego, co robicie, Karolino.
Dzięki.
Karolina, bardzo, bardzo w takim razie dziękuję.